No dzień dobry, tu Browariatka i Browariatka Vlog. A dzisiaj będzie próba generalna, ponieważ będziemy butelkować moje pierwsze piwo. Piwo się już odfermentowało. Nie wyszło go zbyt wiele, bo jakieś tutaj mamy, bo ja wiem, 9, 9,5 litra. Będzie jeszcze mniej po odfiltrowaniu chmielu, ponieważ było chmielone na zimno, ale o tym zaraz. I oczywiście będziemy je próbować, także zapraszam. Się nagrywa. Zajebiście. Tak więc otwieramy. Najpierw będziemy filtrować chmiel. A słowem wstępu dodam, że jest to American IPA, Single Hop Citra. Było chmielone na gorąco w czasie warzenia na 60 minut oraz na zimno po 30 gram. Wydaje mi się, że to wystarczy jak na początek, bo jeszcze tak z znajomością chmielu jakby nie jestem tutaj bardzo zaprzyjaźniona. I co my tu mamy? A, dobra, otworzyliśmy. Otworzyłam. Piwo pachnie fajnie. Czuć mocno nachmielenie. Zobaczymy, jak to będzie po butelkowaniu wyglądać. No faktycznie chmieliny tutaj są dosyć mocno widoczne. Tak więc odfiltrujemy sobie to piwo. Mamy drugi fermentor przygotowany do filtrowania oraz, tak jak usłyszałam z polecenia, będziemy filtrować przez skarpetę. Poważnie. Będziemy filtrować skarpetą. Skarpeta jest wygotowana. No, powiedzmy.
Boink, boink.
Dobra. Węż tutaj niech dam.
Węż, no. Dobra, także cóż, zostały już nam sam chmiel i drożdże. No generalnie wszystkie pozostałości po fermentacji. Już odfiltrowane, odfermentowane piwo mamy tutaj. Jest go, tak jak myślałam właśnie, około 9 litrów. 8, 9. No niedużo, ale zawsze. I cóż, no... Co prawda butelki mamy przygotowane, kapslownica, jeszcze sprawdzimy sobie ekstrakt, ale oczywiście nie byłabym sobą, gdybym dzisiaj czegoś nie przedegustowała. Dlatego mamy dzisiaj, tak, mamy z browaru Maryensztadt Nevermind Volume 1, Volume 1, jak kto woli, TDH Imperial West Coast IPA. Ktoś mi dzisiaj wspominał o tym stylu, także pozdrawiam tą osobę. <laughs> Chyba będzie wiedziała, o co chodzi. Także spróbujemy sobie tego piwa. Co mamy na nim napisane? Imperialna wersja klasycznego West Coast IPA. Niesamowity aromat owoców tropikalnych i cytrusów zawdzięcza podwójnemu chmieleniu na zimno amerykańskimi odmianami chmielu Amarillo, Mosaic i Simcoe. Zdradzę taką małą tajemnicę, jeżeli chodzi o moje kolejne piwa. Te chmiele również znajdą się w moim kolejnym piwie. A jakie jeszcze zobaczycie i co to będzie za styl, obstawiajcie w komentarzach. Że tak powiem, mała podpowiedź. No troszkę mam zamiar pójść na żywioł. Zobaczycie. No więc tak, solidna podbudowa słodowa oraz dodatek płatków owsianych sprawia, że piwo jest treściwe i aksamitne. I polecane do steki, potrawy ostre. O, rzadko się zdarza, że piwo jest polecane do jakichś potraw. Raczej częściej zdarza się to w przypadku wina, ale w przypadku piwa też to jest całkiem fajna opcja. Przyznaję, ja osobiście uważam, że zagryzanie dobrego sztosa paluszkami albo chipsami jest po prostu, powinno być karane więzieniem, ale w niektórych przypadkach, jeżeli chodzi o potrawy i piwo, czemu nie? Faktycznie, na przykład, nie wiem, to do krewetek, to do spaghetti, to do spaghetti z krewetkami. No różnie to może wyglądać. Alkoholu mamy tutaj 7,8%.
No, tak sporawo, nie? Ale jak na IPA to spoko. Z tego, co obliczałam, moje piwo będzie miało około 7%. Około, pewnie troszkę mniej. To jest wszystko takie raczej pi razy drzwi, bo wiadomo, że jestem jednak teoretykiem, a praktyka czasem pokazuje inaczej. Szczerze nie umiem za bardzo otwierać ręką puszki, zawsze robiłam to zębami, ale wszystkich na ten widok bolały zęby, więc nie będę, oszczędzę wam tego. Wow, ale tropiki, ale... Powiem wam, że taki ananas, że aż sprawdzę, czy tu, no to nie ma ananasa, ale bije po prostu takim ananasem. Taka multiwitamina, kurczę, i to sam chmiel nadał tego, to jest niesamowite. Pachnie wybitnie. Zobaczymy, jak smakuje. Przyznam, że w przypadku przemieszczania piwa z jednego fermentora do drugiego, no również metodą zasysania musiałam go spróbować. Jest spoko. Jest naprawdę fajne. No nie jest to, wiadomo, jakaś, nie wiem, dupę urywający sztos, ale no jest w porządku, raczej tak. Jeszcze później będzie oficjalna degustacja. Oficjalna degustacja przed butelkowaniem i oficjalna degustacja już po zabutelkowaniu, po schłodzeniu za 2 tygodnie. Będzie degustacja mojego własnego piwa. Czyli może być ciekawie. Zobaczymy. No tutaj naprawdę takie tropiki. Świetnie, świetnie pachnie. No, nie jest jakaś taka goryczka powalająca. Wydaje mi się, że w porównaniu do tego mojego piwa jest dużo mniejsza goryczka, bo teraz mam takie porównanie. Tyle, że wydaje mi się, że błędem było to, iż umieściłam za szybko chmiel. Mogłam to dać pod koniec warzenia, a nie już na samym początku. I więcej dać na zimno, aniżeli na gorąco, bo faktycznie tych alfa kwasów było tam dość dużo. Nie pamiętam, czy nawet nie... Szczerze nie chcę Was okłamywać, ale na pewno powyżej 10, 11, 14. Z tego co wiem, to jest dość dużo, bo z tego co się orientowałam, niektóre mają, nie wiem, nawet po 4. I no wyszło mocno gorzkie. Chociaż co kto lubi, ja lubię. No, a to jest mega tropikalne. Jest goryczka, ale ona nie jest taka intensywna, nie jest zalegająca. Ja bym bardziej powiedziała, że ono jest ananasowe, aniżeli cytrusowe. Ja tutaj cytrusy to tak powiem, że są na drugim planie, a może nawet na kolejnym.
No, ale jest takie słodkie w odbiorze. Czuć tutaj faktycznie, że były zastosowane te płatki owsiane, bo piwo jest takie gładkie. Nie wiem, czy dobrze mi się wydaje, czy też tak macie, ale jeżeli piwo zawiera płatki owsiane, czy jakiekolwiek dodatki słodowe, niesłodowane, jeżeli piwo zawiera płatki owsiane, czy płatki jęczmienne w tym przypadku, nadaje takiej gładkości niemu. I przez to ono też się bardzo fajnie komponuje. Dobra, dosyć już tego mojego ględzenia. Idę przygotować fermentor i moje przyrządy do rozlewu już do butelek. I widzę się z Wami za chwilę. Ciao! Dobra, przystępujemy do butelkowania. Ja już się tutaj zaopatrzyłam w cały sprzęt. Także jedziemy. Nie bardzo wiem, jak to się robi, ale mam nadzieję, że mi się to uda. Okej, hej, całkiem nieźle. To idzie. Troszeczkę się zapieniło, ale ciut. Nie jest to jakieś mocne spienienie. Oby się tylko teraz już nie zakaziło. Okej, nie wiem, czy tyle, czy jeszcze ciut. Jeszcze troszkę. Dobra. Myślę, że tak będzie git. Okej, najpierw sobie naleję czy kapsluję, coś by mi się przydało. Pierwsze historyczne zakapslowanie. Żebym ja tylko wiedziała, jak to się robi. A, chyba to nie może być takie trudne. No, odkładamy to w takim razie. Liczmy na to, że to nie będzie granat. Taką mam tylko wielką nadzieję. No i co? Ja rozlewam dalej. Myślę, że już tutaj nic ciekawego raczej Was nie czeka ze mną. Także z tym piwem spotkamy się za 2 tygodnie. A już niebawem kolejne piwo, kolejne ważenie. Nie ma się co ociągać oczywiście. Lub jeszcze coś ciekawego po drodze. Także to by było na tyle. Oczywiście zapraszam Was tradycyjnie na mojego Instagrama, zapraszam do dawania subów, łapek w górę i oczywiście do obejrzenia moich poprzednich filmów, których już kilka się nazbierało, także obczajcie. A tymczasem co? Kończę swoją robotę i się z Wami żegnam. Na zdrowie!
Ja nie wiem, czy ona nie była noszona. Nie, w sumie aż tak nie śmierdzi.
To wygląda jak żyg, jakby ktoś żygał.
<laughs> Trochę tak.